Tego 2 października obchodzimy Dzień Świadomości Jąkania. To czas, by zatrzymać się i posłuchać. Bo słowa wypowiedziane z serca mają większą moc niż te wypowiedziane w pośpiechu. Czym jest jąkanie? Jąkanie to zaburzenie płynności mowy. Osoba jąkająca się wie, co chce powiedzieć, ale ma trudność z wypowiedzeniem słów. To tylko chwilowe zatrzymanie, nie powód do wstydu. Jak czuje się osoba, która się jąka? Może czuć wstyd, stres, niepokój. Potrzebuje cierpliwości i zrozumienia. Słowa, które dodają odwagi. Każdy z nas potrzebuje czasem dobrego słowa. Słowa mają ogromną moc, mogą zranić, ale mogą też dodać odwagi i sprawić, że ktoś poczuje się silniejszy. Jedno słowo może zmienić wiele. Kiedy mówimy dobrze, dajemy komuś siłę. Nasze słowa mogą być jak promień słońca w pochmurny dzień. Dla każdego, kto potrzebuje wsparcia. Czasem ktoś obok nas potrzebuje tylko usłyszeć, że jest ważny. Takie słowa szczególnie pomagają osobom, które jąkają się, bo dają im spokój i pewność, że mogą mówić w swoim tempie. Słowa, które dodają odwagi. Słucham cię, nie spiesz się. To, co mówisz, jest ważne. Dasz radę, wierzę w ciebie, masz coś ważnego do powiedzenia. ABC wspierającej komunikacji. Bądź cierpliwy, daj mi czas na wypowiedź. Pokaż, że słuchasz, co mówię, a nie jak mówię. Nie oceniaj, akceptuj, bądź życzliwy, uśmiechnięta buźka. Niektóre słowa, nawet jeśli nie są złe, mogą ranić. Lepiej nie poganiać ani nie poprawiać osoby, która się jąka. Czego lepiej nie mówić? Pośpiesz się, mów normalnie, nie denerwuj się. Gdy mam zły dzień, to powiedz mi słów dobrych 2 lub 1000. By mogły sobą dobro nieść, słowo to potęga, słowo to moc, nie denerwuj się. Niech twoje słowa dają odwagę. Prezentacja Słucham z sercem, słowa bez pośpiechu została wykonana na zajęciach z pedagogiem specjalnym we współpracy z uczniami klasy trzeciej w publicznej szkole podstawowej w Branwi.